Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, patrzę na Pana Ministra Michała Gramatykę. No tym różnimy się jako konstruktywna opozycja Prawo i Sprawiedliwość od państwa, że kiedy jesteśmy opozycją, potrafimy powiedzieć dobre słowo i ja osobiście bardzo wysoko oceniam i pana zaangażowanie, i pana kompetencje w zakresie cyfryzacji. Dobrze, że ta ustawa jest procedowana i korzystając z okazji, również wiedząc, że Ministerstwo Cyfryzacji ma dzisiaj kluczowe zdanie w kontekście Poczty Polskiej, która w mojej ocenie i w ocenie Prawa i Sprawiedliwości powinna być głównym operatorem cyfrowej komunikacji między obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej a polskim państwem. Również zachęcam i apeluję do szanownego pana ministra o dialog z Ministerstwem Aktywów Państwowych, z panem wiceministrem Bartmińskim, któremu podlega Poczta Polska. Po spotkaniu z posłem Kacprem Płażyńskim z NSZZ Solidarność Pracowników Poczty Polskiej widzimy, że ten kierunek, czyli kierunek wzmacniania ustawowego Poczty Polskiej również w zakresie cyfryzacji, jest kierunkiem pożądanym. Tym bardziej, że wystąpił dziś pan Janusz Cieszyński, pan minister, w którego projekcie ustawy była bardzo ważna rzecz zapisana. Niestety zabrakło posiedzeń Sejmu do tego, żeby ten projekt ustawy przyjąć, czyli właśnie delegowanie na Pocztę Polską takich zadań operatora e-doręczeń. Zachęcam, panie ministrze, do tego, aby Ministerstwo Cyfryzacji w tej sprawie zabrało głos i uratowało Pocztę Polską, nie dla prywatyzacji poczty, ratujmy miejsca pracy, tak dla cyfryzacji Poczty Polskiej jako operatora komunikacji obywateli z polskim